Witam. Odcinek ten inauguruje nowy cykl na moim kanale zatytułowany Poniedziałkowe manewry morsko-powietrzne. Jest to mój swego rodzaju trybut dla gier, które bardzo rzadko są grami planszowymi, ponieważ tematyka, o której chciałbym dzisiaj i szerzej później opowiadać, raczej preferuje gry komputerowe niż gry wojenne. Niemniej chodzi mi generalnie o całość gier wojennych poświęconych tematyce morskiej i morsko-powietrznej. Z morzem jako tako właściwie kontakty miałem od dziecka, nie mówię, jednak trzeba pamiętać, że mieszkam w centrum Polski, więc nie były to kontakty czynne. Natomiast szkoła podstawowa, do której chodziłem, nosiła szumny tytuł imienia pierwszego Batalionu Morskiego. Przez pierwsze 5 lat mojej edukacji w niej strojem obowiązkowym na wszelkiego rodzaju uroczystości był mundurek marynarski. Hymnem śpiewanym przy każdej możliwej okazji było Morze nasze morze. W klasach było też pełno różnego rodzaju bajerków morskich. Natomiast w domu były to książki i komiksy. Najpierw przygody kapitana Blooda, później książki historyczne, takie jak zwłaszcza, o których opowiadałem już na kanale, a które mnie bardzo mocno ukształtowały na pewnym etapie, takie jak Wielkie Dni Małej Floty, Burza na Pacyfiku, czy też Nierówne Boje. Albo na przykład Znaczy Kapitan. Książki, które do dzisiaj bardzo chętnie wspominam i do których nierzadko wracam. Potem pojawił się magazyn Morze w telewizji, również rzecz, którą oglądałem z wypiekami na twarzy, zwłaszcza wspaniałe intro, ale nie tylko. A później pojawiły się gry. Najpierw oczywiście rozgrywana gdzieś tam na koloniach i wakacjach klasyczna gra w okręty, a później już tytuły nieco poważniejsze, bo pojawił się w domu komputer, najpierw stary, poczciwy Commodore 64, na którym właściwie trudno było o tego typu tytuły, ale kiedy tylko pojawił się PC, to jedną z moich najpierwszych gier, które namówiłem mojego kolegę, był Harpoon. Gra, można powiedzieć do dzisiaj, wzór dla wszelkiego rodzaju symulacji morsko-powietrznych. Później poszło już z górki. I o wielu z tych grach, które wtedy grałem albo gram dzisiaj, chciałbym wam w tym materiale i w kolejnych z tego cyklu opowiedzieć. Dlaczego postanowiłem go wyodrębnić? Tak jak powiedziałem, rzadko kiedy będą to gry planszowe. Na ten temat owszem, gry planszowe wychodzą, ale nie mam ich za dużo w kolekcji. Na polskim rynku nie ukazała się chyba żadna.
Te, które wychodzą do najtańszych niestety nie należą, natomiast mam nadzieję, że będę w stanie pokazać Wam co najmniej kilka, myślę, że interesujących tytułów z tego typu, zarówno nowszych, jak i starszych. Owszem, siłą rzeczy chciałbym się skupić na tytułach nowszych, bo też są łatwiej dostępne, ale mam nadzieję, że nie będziecie mieli pretensji, jeżeli od czasu do czasu będę wracał do tytułów, które mnie jako gracza także ukształtowały, że tutaj wymienię choćby takie pozycje jak właśnie wspomniany wcześniej Harpoon, albo seria Great Naval Battles, poświęcona bitwom morskim okresu II wojny światowej, jak i myślę, że już zapomniana i dosyć niszowa, ale ciekawa gra, czy właściwie seria także, Patrician, poświęcona handlowi morskiemu w portach Związku Hanzeatyckiego. Może będę miał okazję pokazać Wam także te gry albo inne. Natomiast zacząć cykl chciałbym od gry Naval War Arctic Circle. Jest to gra wydana w 2012 roku przez norweskie wydawnictwo Turbotape Games, a potem opublikowana przez znane chyba wszystkim graczom komputerowym, a przynajmniej tym, którzy interesują się szeroko pojętymi strategiami, firmę Paradox, znaną głównie z takich cykli jak Europa Universalis czy Hearts of Iron. Natomiast ten tytuł miał być grą wojenną poświęconą właśnie współczesnemu konfliktowi morsko-powietrznemu. Gra ta była dosyć pełna sprzeczności. Ostatecznie nie zdobyła specjalnie dużej popularności, co zrzuciłbym po części na błędy twórców, a po części na fakt tego, że dosłownie chwilę później ukazał się tytuł, który ten gatunek zrewolucjonizował i zdominował, czyli Command Modern Air Naval Operations, o którym także opowiem na tym kanale za jakiś czas, ponieważ granie w niego było także dla mnie jednym z motywów tworzenia tegoż cyklu. Natomiast Naval War Arctic Circle od początku było tytułem lżejszym. W założeniu twórców miał to być tytuł, który miał pokazać tego typu gry ludziom, którzy nie grają w nie na co dzień. O co tu chodzi? Symulacje morsko-powietrzne nie są grami prostymi. Co tu kryć? Są to tytuły zwykle mocno niszowe, mocno geekowskie, takie, które rzeczywiście wymagają pewnej znajomości tematyki morskiej. Natomiast Naval War miało być grą z założenia taką łatwiejszą, taką, którą możecie sobie zagrać, nawet jeżeli nie macie jakiejś szczególnej wiedzy, ale gdzieś tam przeczytaliście sobie, obejrzeliście sobie na przykład Polowanie na Czerwony Październik, przeczytaliście Czerwony Sztorm, obejrzeliście gdzieś na YouTube jakiś materiał o współczesnych działaniach morskich i przyszła wam ochota, żeby coś takiego zagrać. I do tego właśnie miał służyć Naval War Arctic Circle. Myślę, że swoje zadanie spełniał nawet dobrze, natomiast niestety miał pewne wady, które sprawiały, że no, nie do końca podołał. O czym opowiem za chwilę. Gra ma tryby single player i multiplayer, przy czym nigdy multiplayera nie sprawdzałem, więc nie wiem. Ma także edytor misji, co myślę dla wielu będzie zaletą, ponieważ pozwala nam tworzyć własne misje. Przy czym od razu ostrzegę, ma tutaj dość ograniczony zasób, bo dotyczy jedynie kilku państw.
obszaru Europy i północy. Natomiast nie jest to generalnie cała zabawa ze wszystkimi flotami wszystkich państw na świecie. Nas natomiast w tym momencie najbardziej interesuje single player. Mamy do dyspozycji kampanię, pojedyncze misje i tutorial. Więc tak, kampanię mamy dwie. Tą przedstawiającą to samo starcie, tyle że jedno jest z punktu widzenia NATO, drugie jest z punktu widzenia Rosji. Każda kampania obejmuje kilka misji, przy czym te misje są do siebie dość podobne, niektóre się różnią. Następnie możemy sobie wybrać single mission i tutaj, co ciekawe, mamy tak, kilka misji takich niezależnych, takich jak na przykład nawet Bitwa Jutlandzka 2030. Następnie, co jest ciekawe, mamy misje kampanijne. Żeby zagrać w misje kampanijne, nie trzeba nawet przechodzić kampanii. Można sobie w każdym momencie odpalić dowolną z tych misji. No i mamy oczywiście kilka misji ogólnych. No i mamy jeszcze 5 misji tutorialowych, 6, przepraszam, misji tutorialowych, z czego pierwsze misje tutorialowe to są misje, które także występują w kampanii, natomiast pozostałe to są misje, które są tylko tutaj w tutorialu. Dlatego początkowo myślałem, że zagram po prostu tutorial, ale postanowiłem, że jednak pokażę Wam kampanię i taką jedną taką rozgrywkę na przykładzie właśnie kilku misji. Zacznijmy więc nową kampanię. Powiedzmy, że NATO, poziom trudności normalny i start game. Gra nawiązuje niejako do dwóch takich cykli charakterystycznych dla tego gatunku, czyli Fleet Command oraz Harpoon, przy czym moim zdaniem bliżej jej zdecydowanie do Fleet Command. Od strony graficznej zwłaszcza. Przed każdą misją dostajemy takie tam krótkie wyjaśnienie fabularne, co tu się dzieje. Dowiadujemy się, że aha, gra toczy się w 2030, żeby było ciekawiej, i że NATO organizuje właśnie największe swoje manewry od czasów 2021 roku pod kryptonimem Frostbrace i my oczywiście bierzemy w nim udział jako jedno z 10 państw, które łącznie biorą. Aha, co jest ważne, gra jest autorstwa firmy norweskiej. Przy jej tworzeniu współpracowała nawet flota norweska, co ciekawe, i wątki norweskie są tutaj bardzo silne, więc z tym się trzeba liczyć. Więc zacznijmy grę. Przed każdą misją dostajemy taką krótką wstawkę, która nas informuje, co nas mniej więcej czeka. Taka forma rozmowy, też wprowadzającej nieco w klimat. Dowiadujemy się, że poprzedni dowódca Partnerstwa Północnego odchodzi i prawdopodobnie my obejmiemy jego stanowisko. Taka tam rozmówka, nic specjalnie budującego, ale mającego nas jakoś wprowadzić w klimat. I tutaj właśnie dowiadujemy się, że tutaj są te ćwiczenia i że póki co mamy się tym zająć.
Ok. Jak powiedziałem, pierwsze te misje to są misje tutorialowe, które możemy także obejrzeć, natomiast wykorzystam to, aby pokazać Wam, jak gra działa. A zatem tak, tu mamy ekran, mapę można powiedzieć, możemy ją sobie powiększyć, pomniejszyć. Obejmuje ona generalnie obszar północnej części świata, właściwie północno-zachodniej części świata, czyli obszar Grenlandia, Skandynawia, tutaj fragment jeszcze Ameryki. I generalnie to, co nas najbardziej interesuje, czy to jest luka Gyuk. Luka, która właściwie w czasach zimnej wojny była dla działań morskich tym, czym luka w Fuldzie dla działań lądowych, czyli obszarem, z którego flota radziecka musiała przejść, jeżeli chciała możliwie najszybszą drogą dotrzeć na Atlantyk, w związku z czym był to obszar szczególnego zainteresowania działań morskich obu bloków będących wtedy w stanie wrogości. I tak, tu mamy tą mapę, możemy ją sobie powiększyć. Jak widzicie, graficznie no, gra szału nie robi, ale tego typu tytuły nigdy nie robią szału graficznie. Na to się trzeba nastawić. Może któreś z bardziej bajeranckich symulatorów, ale generalnie nie. Możemy ją sobie także zmienić. Możemy sobie przełączyć na widok i wtedy mapę będziemy mieli tutaj u dołu, a tu będziemy mieli widok naszego okrętu czy samolotu, czego, w każdym razie tego, co mamy w tym momencie zaznaczone, bo jeżeli na przykład zaznaczę sobie tutaj bazę w Bergen, to w tym momencie przełączy mi się na widok tej bazy, ale ona mnie w tym momencie za bardzo nie interesuje. Ale przełączmy tak, bo tak się wygodniej dowodzi. Więc w tym momencie mamy zaznaczony nasz okręt. Jest to fregata Fridtjof Nansen, należąca do klasy Fridtjof Nansen. I w tym scenariuszu mamy jedynie wysłać śmigłowiec na miejsce, w którym gdzieś tutaj coś się wydarzyło. Tu mamy do dyspozycji lista jednostek, które biorą udział w tym scenariuszu, czyli baza w Bergen oraz nasza fregata. Cele wykryte. Jeżeli coś wykryjemy, to tutaj nam się pojawią informacje o tym, co wykryliśmy. Mission log, czyli kolejne informacje o tym, co się działo w trakcie misji, nasze cele, czyli wystrzel helikopter z fregaty i jakieś dodatkowe informacje, które mogą się w trakcie misji pojawić. I to jest tak naprawdę wszystko, najważniejszy fragment tych okienek, czyli dodatkowe ustawienia, które możemy ustawić. Czyli tak, fire on all cleared targets. I tutaj możemy sobie ustawić, czy mamy strzelać do każdego celu, czy mamy strzelać tylko i wyłącznie w obronie własnej, czy w ogóle mamy nie strzelać. To jest bardzo ważna rzecz w sytuacji, kiedy na przykład występują na planszy jednostki niezidentyfikowane, czyli mogące należeć do państw neutralnych, jednostki cywilne. Do takich jednostek oczywiście należy strzelać. I tu właśnie możemy ustawić, żeby wszystkie cele automatycznie uznawać jako wrogie. To nie jest dobry pomysł. Chyba że wiemy, że na planszy będą tylko i wyłącznie wrogie jednostki, ale z tym trzeba uważać. Automatic Evasion, no zawsze to ustawiajmy.
Automatic Active Sensor Response, czyli jeżeli wykrywamy, to automatycznie uruchamiamy wszystkie nasze radary, żeby wykrywać. Z tym trzeba też uważać, bo zgodnie z starą zasadą wszystkich wojen, jeżeli my kogoś widzimy, to on też nas widzi, a każdy włączony sensor daje, co prawda, nam większą świadomość sytuacyjną, ale sprawia, że wrogowi łatwiej także i wykryć nas. Tutaj u góry mamy kompresję czasu. Element standardowy w każdej tego typu grze. Czyli im sobie szybciej dalej przesuniemy, tym czas będzie szybciej leciał. Czasami jest to fajna rzecz. Dodatkowo, jeżeli coś się wydarzy, to zwykle komputer zatrzymuje i wraca do tej najniższej kompresji czasu. I tu docieramy do pierwszej zasadniczej wady tej gry, która moim zdaniem może być problemem. Gra nie ma pauzy. Tak, wszystko tu dzieje się w czasie rzeczywistym. Scenariusze są dość krótkie, zaznaczmy. Tu nie ma bitew, które byśmy toczyli godzinę, 2 godziny. Jest 20, 15, mimo wszystko to jest maks. No ale pamiętajmy, zdarzy nam się, że telefon, domofon, żona, córka, dziewczyna, mąż, ktokolwiek. Więc generalnie uważam, że to jest niedopatrzenie. Twórcy tłumaczą to zwiększeniem realizmu. Tego nie do końca kupuję. Więc przejdźmy do tego, co mamy tutaj do zrobienia. Aha, tu jeszcze u góry mamy warunki pogodowe. Więc w tej misji musimy wysłać śmigłowiec, więc zajmijmy się kwestiami lotniczymi. Tutaj mamy zaznaczone nawet, że mamy wykonać teraz w tym momencie ekran, wywołać ekran działań lotniczych. Więc klikamy na to okienko i tu, jak widzicie, pojawia się nam okienko opcji lotniczych. Dla bazy, którą właśnie wybierzemy, no w tym przypadku jest to nasza fregata. Jest na niej jeden sam śmigłowiec, czyli NH-90. Jest ustawiony jako gotowy do wystrzelenia, czyli w każdym momencie możemy go wystrzelić. I teraz tak, tu dostajemy informację o jego specyfikacji, czyli to, w co momencie jest uzbrojony. Ma trzy opcje, może być uzbrojony w trzy różne zestawy uzbrojenia. ASW, czyli Anti-Submarine Warfare, czyli uzbrojenie do zwalczania okrętów podwodnych. Naval Strike, czyli do uderzenia na cele nawodne i Counter Mine Operations, czyli operacje przeciwminowe. Tym się szerzej zajmiemy, kiedy będziemy się zajmować już działaniami wojennymi. W tym momencie to nas aż tak nie interesuje. Tu mamy natomiast podane uzbrojenie dla każdego typu. On jest docelowo w tym momencie przygotowany do operacji przeciwpodwodnych. Jeżeli byśmy tutaj kliknęli, to możemy go przezbroić, ale w tym momencie nas to nie interesuje. Naszym celem jest po prostu jego wysłanie. Aby przygotować maszynę latającą do startu, klikamy tutaj. Przenosimy ją tym samym do kolejki lotu. To nie oznacza jeszcze, że ona wystartowała. To znaczy, że ona jest przygotowana w tym momencie do startu i w każdym momencie możemy ją wystartować. Zauważcie, że teraz pojawiła się koło mojego kursora ikonka samolotu, co oznacza, że mogę wskazać jej cel. Celem naszym jest tutaj ten punkt na Ojej, nie ten przycisk, przepraszam Was bardzo. Wróćmy. O, teraz. I tu jak kliknę prawym przyciskiem, to teraz dowiemy się, że nasz śmigłowiec będzie przygotowany do lotu i wystartuje. Zatem zamykamy to i zobaczcie, że w tym momencie pojawiła nam się ikonka śmigłowca. Jeżeli klikniemy, to zobaczymy jego wygląd na ekranie dolnym. Tu możemy sobie obracać, możemy sobie myszą przeciągać, możemy oddalać, przybliżać, ale to takie bajerki nas nieinteresujące. Ok, następna rzecz to, o którą gra nas prosiła, to włączenie radarów. Jak widzicie, jeżeli włączymy to okienko, to pojawiają nam się dostępne dla naszego typu samolotu czy śmigłowca, w tym przypadku radary. Włączanie radarów to jest zawsze zabawa w dwie strony. Z jednej strony pozwala nam to wykrywać wrogie cele, z drugiej strony, jak powiedziałem, sprawia, że wróg może wykryć nas. Ale w tym przypadku nas to nie interesuje, naszym celem jest wykrycie tego tutaj tankowca, który nam wpłynął na obszar manewrów i ma jakieś problemy, w związku z czym trzeba tam wysłać śmigłowiec z informacją: panie, spadaj pan, tutaj manewry się toczą. I teraz tak, kiedy ten śmigłowiec już dostał cel i ma co robić, to żeby tutaj szybciej doleciał, możemy włączyć oczywiście kompresję czasu, więc powiedzmy przyspieszmy czas. I jak widzicie, śmigłowiec teraz porusza się trochę szybciej. Jeżeli ustawię tak, to będzie leciał jeszcze szybciej. I tym samym zakończyliśmy misję. Nie mam pojęcia, co brał człowiek, który wymyślił ekran końcowy misji, ale nie wiem, czy nawet chciałbym spróbować tego towaru, bo musiał być mocny. <laughs> Powiedzmy szczerze, z klimatem gry nie ma to praktycznie nic wspólnego i naprawdę uważam, że jest to drobne niedopatrzenie. I może teraz przy okazji powiem o drugiej wadzie tej gry, może nie tak poważnej jak ta pierwsza, o której mówiłem, czyli tym braku pauzy, ale tym, co niektórym może przeszkadzać, a jest poniekąd powiązane z tą kwestią. Gra nie ma opcji zapisu gry w trakcie rozgrywki. Aby zaliczyć misję, musimy po prostu ją przejść całą, nie pauzując i nie zapisując w trakcie. O ile brak tego zapisu nie jest dla mnie aż takim utrudnieniem, uważam wręcz, że może jest to taki krok antynubowski nawet, chociaż jak mówiłem, z drugiej strony ta gra jest pomyślana raczej dla początkujących graczy, to jednak fakt, że nie możemy sobie na przykład właśnie ani zapauzować, ani zapisać gry w trakcie, uważam jednak za coś, co może być nieprzyjemne w trakcie rozgrywki. Ok, tym samym zakończyliśmy pierwszą misję. Sporo gadałem, żeby pokazać Wam, jak to działa, więc od razu przejdźmy do następnej misji.
Przepraszam, jeżeli coś tu się dłużej ładuje, czasem niestety się to zdarza. No i tu dostajemy, można powiedzieć, konsekwencje tego, co było wcześniej, czyli nie dość, że musieliśmy pogonić tamten tankowiec, to jeszcze tutaj firmy się burzą transportowe, że wy tu sobie robicie manewry, a my tu chcemy pływać i towary wozić. A, czepcie się tramwaju. No, główne, że ten dowództwo nas chwali. I tutaj dowiadujemy się, że Amerykanie i Kanadyjczycy chcą się wycofać z manewrów, ponieważ sytuacja na Morzu Wschodniochińskim robi się niebezpieczna, ale my się mamy tym nie przejmować. Mamy tu manewry do rozegrania i następna część scenariusza będzie poświęcona Submarine Hunt, czyli działaniom przeciwko podwodnym. Jeżeli ktoś z Was miał przyjemność czytać choćby Czerwony Sztorm, jedną z najlepszych moim zdaniem książek wojennych o współczesnych, no powiedzmy zimnowojennych, konflikt, o zimnowojennym polu wojny, albo generalnie o cokolwiek poświęconego współczesności, czy na przykład właśnie schyłkowemu okresu zimnej wojny, takim jak na przykład Polowanie na Czerwony Październik. Jeżeli nie mieliście okazji ani czytać, ani oglądać, to polecam, zwłaszcza rewelacyjny film. To wiecie zapewne, że jest to jedna z takich rzeczy, które są bardzo typowe dla współczesnego morskiego i powietrznego pola walki, czyli łapanie i wykrywanie okrętów podwodnych. To już od czasów II wojny światowej element bardzo charakterystyczny. A zatem tak, mamy tym razem do dyspozycji dwie fregaty, Helge Ingstad i Otto Sverdrup, obie klasy Fridtjof Nansen. I naszym celem jest teraz wystrzelenie śmigłowców, które namierzyłyby wrogie okręty podwodne. Tu jest rejon, w którym mamy wysłać śmigłowiec, więc skorzystajmy z Helge Ingstad, na której także stacjonuje NH-90, ten znany nam poprzednio. On jest ciągle wyposażony w zestaw, który do zwalczania okrętów podwodnych i teraz możemy zobaczyć, na co on się składa. Składa on się z trzech torped Stingray, boi sonarowych Dicas, Flar i tych, ojejku, zapomniałem jak to jest po polsku, przepraszam was bardzo, generalnie zestawów do obrony przeciwlotniczej. O Jezu, zapomniałem, naprawdę zapomniałem, wyleciało mi z głowy słowo. Generalnie są to zestawy do mylenia wrogich pocisków, więc te dwa rodzaje broni będą nas interesować. Boje sonarowe zrzucone na odpowiednim obszarze mają za zadanie namierzyć wrogi okręt, zaś torpedy mają go odesłać tam, gdzie jego miejsce. A zatem tak, nasz śmigłowiec jest domyślnie ustawiony w konfigurację zwalczania okrętów podwodnych, zatem wysyłamy go.
I każemy mu tu lecieć. I teraz gra mówi nam o specjalnych rozkazach. Więc kiedy nasz śmigłowiec wystartuje, to wybieramy go. I jak widzicie, tutaj włącza nam się opcja rozkazów specjalnych, w ramach których możemy na przykład właśnie zrzucać boje sonarowe, ustawiać miny i tego typu inne przyjemne rzeczy. A zatem ustawiamy boje sonarowe i każemy mu je zrzucić, powiedzmy, w tym obszarze. Aha, musimy ją zaznaczyć. Przepraszam. Jeszcze za mało? Ok, to powinno być wystarczające. Tak mi się wydaje, zaraz zobaczymy. No, teraz to już to, o czym mówiłem wam wcześniej, czyli kompresja czasu. Tak więc niech nasz, ustawmy nawet maksymalną prędkość. Niech nasz śmigłowiec tam leci. I jak widzicie, w tym momencie mamy tutaj punkty, gdzie będzie te miny, przepraszam, boje rozstawiał. I jeżeli jakaś wraża łódź podwodna, przepraszam, okręt podwodny <laughs> się tu pojawi, to mamy szansę go namierzyć i przy okazji potem zniszczyć. Zauważcie, że na drugiej naszej fregacie także znajduje się taki sam śmigłowiec, więc też go wyślimy w powietrze. Powiedzmy tu. I jemu też wydajmy zadanie rozstawienia boi sonarowych. Oj, myszka mi się... A, bo tutaj to jest. O właśnie, to teraz będzie dobrze. Jeżeli wyjeżdżamy myszką na menu, to wtedy wyłącza nam się rozkaz. Ok, i teraz pozostaje nam jedynie kazać naszym... O, nawet poszło szybko. Znaleźliśmy właśnie wroga. Zauważcie, że okręt jest ustawiony na żółto, co oznacza, że jest ustawiony jako unknown. Nie wiemy, co to jest. W ten sposób ustawione są cele nierozpoznane i w niektórych scenariuszach mogą to być cele cywilne, a rozwalenie celu cywilnego oznacza praktycznie zawsze game over. A zatem tak, możemy sobie tutaj zmienić ustawienie na unknown, friend or foe. Tu możemy spokojnie ustawić ją jako foe.
Nie interesuje nas to. I teraz możemy ją się zająć jej zwalczaniem. Do dyspozycji mamy dwa rodzaje broni. Nasze śmigłowce i samoloty Poseidon znajdujące się w bazie Andorra. Jak widzicie, mamy tutaj dwa Poseidony w trybie do zwalczania okrętów podwodnych i ich eskortę, czyli dwa samoloty F-35A Lightning II. Ale że operujemy tutaj śmigłowcami, to zajmijmy się śmigłowcami. Więc ten niech przerwie swoje zadanie, jak zostawianie boi. I zauważcie, kiedy mamy zaznaczoną naszą jednostkę i najedziemy na wrogą jednostkę, to pojawia się obok celownik. Oznacza to, że automatycznie możemy wydać rozkaz ataku. I w tym momencie wydałem rozkaz ataku i ten śmigłowiec ruszy automatycznie, przerwie swoją poprzednią misję, czyli stawianie boi sonarowych i ruszy automatycznie do ataku na wrogi okręt podwodny. Wystrzelił dwie torpedy Stingray, ale chyba żadna nie trafiła. Spróbujmy zatem tym, który tutaj lata. Zobaczymy, czy jemu pójdzie lepiej. Wbrew pozorom zatopienie okrętu podwodnego to nie jest taka znowu łatwa rzecz, jakby się mogło wydawać. No i zgubiliśmy kontakt. Źle. Więc może skorzystajmy z bazy i wyślijmy tutaj Poseidona. A, przepraszam. O. Tak. Nasi śmigłowce niech rozstawią. Zauważcie, że ten wrócił w tym momencie do rozstawiania boi sonarowych. Natomiast ten Poseidon, kiedy tutaj doleci, będzie w tym momencie krążył. To są samoloty o dużej ilości paliwa, więc nie ma się nimi co bardzo martwić, jeżeli chodzi o ilość. Tu jak widzicie mamy zużycie paliwa. Więc on w tym momencie będzie sobie tutaj krążył. I jeżeli coś namierzymy, może nawet niech wróci. Aha, może zajmijmy się kwestią lotu. O właśnie. A, akurat chciałem omówić i tam pojawił się cel. Więc tak, jeżeli mamy włączony statek latający, czyli samolot, helikopter, to tak, jeżeli na niego klikniemy i wybierzemy tutaj okienko planowania ruchu, to możemy mu ustawić wysokość, na której będzie latał. To jest czasami bardzo ważne.
Maszyny, które <clears throat> wykonują misje na przykład właśnie AWACS czy rozpoznania, generalnie dobrze, żeby latały wysoko. Misje jednostki, które wykonują ataki na przykład, z kolei dobrze, żeby latały nisko. Możemy wydać też jednostce automatyczny rozkaz powrotu do domu, możemy jej ustalić szczegółowo trasę, aby na przykład omijała pewne miejsca, możemy jej kazać wrócić do formacji, jeżeli rozdzieliła się, możemy jej także zmienić szybkość. Więc tak, mamy tutaj wykryty kolejny kontakt i to jest okręt podwodny. Jak powiedziałem, tutaj w tej misji możemy je automatycznie ustawiać jako V, nie mamy się nimi co przejmować i wykonajmy atak. Atak. Może teraz się uda. Tak. I gdzieś tu latał nasz Poseidon. Zobaczymy, czy jemu uda się go dopaść. A! Śmigłowiec był pierwszy i tym samym posłaliśmy na dno wraży okręt podwodny. I to by było tyle, jeżeli chodzi o drugą misję, czyli o zwalczanie jednostek podwodnych.